W Centrum Kształcenia i Wychowania Ochotniczych Hufców Pracy w Tarnowie wmurowano dziś kapsułę czasu z przesłaniem dla przyszłych pokoleń. To wydarzenie w ramach obchodów 1050. rocznicy Chrztu Polski.
W kapsule znajdują się znaki czasu, prasa, pendrive, na którym zapisaliśmy wszystkie dokumenty okolicznościowe, ten adres do pokoleń przyszłych, które mogą ją ewentualnie później odczytać i myślimy, że w późniejszych latach, gdy ktoś to otworzy, będzie z sympatią o nas pamiętał.
Dla młodzieży to ważna data, o której należy pamiętać.
966 to jest data, którą każdy Polak powinien pamiętać. To jest data Chrztu Polski. Naprawdę lepiej wygląda taki oto sposób, niż gdybyśmy mieli robić jakieś huczne imprezy, bo to nie chodzi o to, tu nie chodzi, ile się pieniędzy na to wyda, tutaj chodzi o to, żeby pamiętać, bo pamięć to jest rzecz święta.
Ja mam nadzieję, że zdrowie mi pozwoli, dożyję sam tego, bo też po prostu, no tak po 50 latach zobaczyć się, co się w młodości robiło, młodego siebie, to też będzie dobrze. Jak na przykład z dziećmi będę mógł przyjść i powiedzieć, że była właśnie taka akcja tu zrobiona. No mam nadzieję, że ja wychowam patriotę, nie idiotę, tak można powiedzieć. Że mam nadzieję, że się uda.
Staramy się wspomagać działania, aby wiedza historyczna również była w tym Centrum Kształcenia i Wychowania w Tarnowie na wysokim poziomie. Oczywiście dostosowujemy do poziomu wychowanków, ale takie działania właśnie niekonwencjonalne myślę, że utkwią w pamięci i na pewno będą pamiętać, że w tym roku obchodzimy tą ważną rocznicę. Robimy również konkurs wiedzy historycznej a propos tej rocznicy i liczymy na dobre wyniki.
Chrzest był jednym z przełomowych wydarzeń w historii Polski i Polaków. Nie było wydarzeniem tylko religijnym. Włączyło rodzące się państwo w krąg polityczno-kulturowy Europy.